Gdzie są Shrek i Fiona?
Ja tam gości nie kojarzę.
Ja, a nawet nine.
A może tak ciut grzeczniej? Tak się składa, że teraz to ja zasiądę tutaj na tronie.
Zasiadać na tronie to ty se możesz tylko po to, żeby zrobić kupę!
Hak! Gadaj! Albo cię ciachnę.
O, a, a!
Mam na ciebie haka. Cześć!
Tatusiu!
Uspokójcie się.
Cynamonowe, gdzieś istnieje lepszy lukrowy świat.
Ty!
Ja?
Ty nie umiesz kłamać. Więc powiedz mi, kukiełko, gdzie jest Shrek?
E, no więc nie wiem, gdzie go nie ma.
Próbujesz mi wmówić, że nie wiesz, gdzie jest Shrek?
Nie byłbym do końca szczery, twierdząc, że nie mogę z całą mocą zaprzeczyć, że to twierdzenie jest lub nie jest prawdziwe.
A zatem wiesz, gdzie jest?
Nie w każdym sensie. Powiedzmy, że mogę z umiarkowaną stanowczością zaprzeczyć twierdzeniu, że w taki czy inny sposób zatajam informacje o faktach bezsprzecznie wskazujących na miejsce, w którym jest albo go nie ma.
Przestań!
Chyba że nie byłby tam, gdzie go nie ma. Bo gdybym twierdził, że nie ma go tam, gdzie jest,